Szanowni Państwo, dalszy ciąg. Chcę i zgłoszę do pana ministra finansów nowego o obniżenie ceny natychmiastowej będzie na benzynę 95 i 98 PB. Nie będę powtarzać dwa razy PB, bo to samo jest PB 95 i PB 98. Z tego powodu, że tak się nazywa paliwo. I panie ministrze, apel do pana. Z całego serca proszę pana, z całej duszy proszę, o obniżenie paliwa, ceny paliwa na obronność narodu polskiego. Na obronność paliwa 95 PB i 98 PB.
To dobrze się rzuca i dobrze się palą czołgi.
Z tego powodu, że tym musimy się bronić. Jak Rosja natrze, to musimy mieć w każdej chwili butelki z benzyną 98 i 95 i iść bez najruskich czołgi. Dlatego, że musimy czymś się bronić. To nie jest żarty, to nie jest śmiech. Ale teraz wojna, jak powstanie, to wojna będzie światowa. Wojna światowa to nie jest żarty, to nie jest tak figi-migi. Ale, szanowni Państwo kochani, to co ja mówię, to trzeba wziąć do serduszka. Każdy musi Polak wziąć do serduszka, do swojego serca. Że Putin może raz rzucić rakietkę i nas nie będzie. Musimy też mieć odwet, takie rakiety balistyczne, żeby ich wyłapywać, te rakiety rosyjskie, żeby byli wyłapywane.
Trzeba tarcze, lepsze tarcze, żeby przychwytywać te wszystkie rakiety.
I jak wspomniałem, prawda to panie Wojtku? I jak wspomniałem, że jak zdobędę pieniądze, a nie jak będę miał pieniądze, wezmę i pojadę do Sejmu, do Senatu. Naprawdę, obiecuję dla was, ale roboty mam w domu dużo, pracy, bo sam jestem z panem Wojtkiem tylko i muszę posprzątać plac, wszystko. I szanowni Państwo, kochani moi, naprawdę udam się na dniach do Sejmu, do Senatu, ażeby ustawa weszła i złożę sam, pisemnie napiszę i pokażę w internet, jak napisałem, jak wszystko, ażeby nie gadali o babach, o jakichś tam kardamowach, jak powiedziałem, tylko żeby gadali o ludziach, którzy I obronności kraju, żeby wzmocnić.
Polska! Niech żyje Polska nam.
Niech żyje Polska nam. I żeby nie zginęła ta Polska, daj Boże. I życzę wam wszystkim, Polakom wszystkim, a żeby nie takim sprzętem się bronić, jak tu pokazany, tylko żeby był inny sprzęt do obronności. I ja to napiszę, żeby nie gadali o babkach, szmapkach, bo każdy wie Polak, jak kobieta wygląda, co ma i tak dalej. Ale żeby wzięli się za pracę marszałkowie i posłowie i żeby wzięli się za pracę, ale konkretną. Konkretną pracę obronności kraju, narodu polskiego. Żeby nie gadali o głupotach, tylko gadali o tym, co potrzebie. O tym, co się należy. O tym, co trzeba mówić. O tym, co trzeba mówić i trzeba ustalać, a nie o jakich ustawach, nie wiadomo jakich. Z tym trzeba skończyć czym najprędzej, a trzeba zacząć inne ustawy wprowadzać. Dziękuję bardzo.